Elon wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Oczywiście na samym początku zachęcam Was, aby zasubskrybować mój kanał, kliknąć łapeczkę do góry, jedną, drugą. No i oczywiście też kliknijcie sobie dzwoneczek, by być na czasie z moimi materiałami. Będę też mega wdzięczny za komentarze, ponieważ to pokazuje mi zaangażowanie pod moimi filmami oraz pomaga bardzo w rozwijaniu mojego kanału. Także krótkie intro i lecimy. Standardowo zaczynamy na moim blogu. Znajdziecie tutaj podstawowe informacje związane zarówno z kryptowalutami, jak i różnymi opcjami, z których ja sam korzystam. Dzisiaj chciałem się skupić trochę bardziej na giełdzie Binance i pokazać Wam możliwości, jakie tam są dostępne. Oczywiście mamy nowy launch pool, który odbywa się właśnie na giełdzie Binance i jest to Saga. Ja postanowiłem brać w nim udział i tak jak tutaj zobaczycie, wrzuciłem sobie BNB do puli, które farmi mi tokeny Saga i jest to właśnie tutaj widoczne w czasie rzeczywistym. Także ja nafarmiłem na ten moment 9,7 tokenu Saga. Aktualnie nie posiadam teraz tutaj w tej puli FDUSD, ponieważ przeniosłem to na inne akcje, ale jeśli macie FDUSD, jeśli macie stablecoiny na giełdzie Binance, też można tutaj wrzucić. Jeśli chodzi o użytkowników przez FDUSD, to jest 156 tysięcy, a uczestnicy z BNB to jest 186 tysięcy, tak jak tutaj widzimy. Oczywiście mamy jeszcze poprzednie akcje tutaj na giełdzie Binance. Ostatnią akcją była akcja ENA. Tam miałem też okazję rozdać Wam po 20 tokenów dla osób, które pierwszy raz stworzyły konto i zarejestrowały się właśnie tutaj na giełdzie Binance. Teraz Wam pokażę, jak u mnie wyszło z tym ENA. Jeśli chodzi o ENA, to ja zdobyłem 407 tokenów ENA. Jeżeli o to chodzi, czy to zostawiłem, czy sprzedałem, no to ja na razie je zostawiłem, bo część osób też pytała mnie, co ja robię z tymi tokenami. A Wy możecie oczywiście po swojemu tutaj rozgrywać te launchpoole. Są to tokeny praktycznie darmowe, więc tak naprawdę dla mnie jest to jak airdrop, czyli dostaję za friko, za zaangażowanie moje, jeżeli chodzi o giełdę, no a później sam decyduję, co z tym robię. Jeśli chodzi o całą historię launchpoola, znajduje się tutaj po prawej stronie. Przejdźmy tam teraz. No i tak jak możecie zobaczyć, ja tutaj dostałem 407 tokenów ENA za mój staking BNB i 109 tokenów ENA za staking właśnie FDUSD. Jeśli chodzi o poprzednie właśnie launchpoole, no to tutaj też możecie zauważyć, że w moim wypadku ciągle gdzieś tam ta pula BNB prowadzi. Także ETH FI dostałem 27 sztuk, a 7 sztuk tylko właśnie za FDUSD.
I tak samo analogicznie AEVO 62 sztuki, Portalu dostałem 72 sztuki, no i potem jeszcze Pixels też dostałem 404 sztuki. Jeżeli policzymy to, co tutaj zdobyłem sobie za farming moich leżących na giełdzie BNB, no to całkiem fajna liczba tutaj wychodzi, dlatego zachęcam Was do tego, by jednak pilnować tych akcji. Jeżeli macie ochotę, to brać w tym udział, a tych akcji pojawia się w hossie dość sporo, także jest to zawsze dodatkowa okazja, żeby przytulić jakieś tokeny. Jeśli chodzi o kolejne możliwości, jakie mamy na giełdzie Binance, no to mamy giveaway od giełdy Binance i to jest Easter Giveaway, czyli związany ze świętami. Ja mam to rozpisane tutaj. Jest to też opcja dla nowych osób, które chciałyby z tego skorzystać, aczkolwiek tutaj czas powoli mija, ponieważ była akcja trwa od 28 marca do 30 kwietnia. Więc jeśli chodzi o tą aktywność, to trochę tutaj czasu jeszcze zostało i może jest szansa, by załapać się na jakieś dodatkowe tokeny. Oczywiście odsyłam Was tutaj na mój blog. Znajdziecie tutaj opis całej akcji, znajdziecie też link do oficjalnego ogłoszenia na giełdzie Binance. Znajdziecie też link do oficjalnego ogłoszenia giełdy Binance na ich blogu. Zobaczcie, tutaj mam artykuły na ich blogu. I tutaj jest informacja na temat rozdania 200 tysięcy dolarów w BTC od giełdy Binance dla nowych użytkowników, więc może warto też zainteresować się tym tematem, jeśli jeszcze nie masz konta. Tutaj też jest zaznaczone, jak wziąć udział. No i oczywiście ta akcja jest dla nowych użytkowników, którzy jeszcze nie posiadają konta na giełdzie Binance. Też to tutaj właśnie zaznaczyłem, więc jeżeli nie masz, a chcesz, to możesz z tego sobie skorzystać. Jeżeli chodzi o kolejną akcję, którą też tutaj zauważyłem na giełdzie Binance, no to wróćmy tutaj na ten blog. Na blogu nie ma tej informacji, ponieważ informacja znajduje się w ogłoszeniach, aczkolwiek warto tutaj być na bieżąco z tymi akcjami na giełdzie Binance, więc można sobie gdzieś ten blog odwiedzać. Jeżeli chodzi o kolejną informację, to jest tutaj informacja dotycząca tokenów ENA, czyli po launchpoolu pojawiła się jeszcze dodatkowa akcja z tokenami ENA, gdzie Binance rozdaje 700 tysięcy tokenów ENA dla użytkowników Futures. Także jeśli jeszcze nie handlowałeś na Futuresach, a chcesz sobie spróbować, no to może warto się tym tutaj zainteresować. Tak jak widzicie, jest tu kilka rzeczy do zrobienia. Aby brać udział w tej akcji, należy się tutaj zarejestrować. Tutaj jest coś takiego Z przyciskiem, żeby po prostu się zarejestrować do tej akcji. Tutaj mamy jeszcze informację, że akcja kończy się za 2 dni. No i można oczywiście tutaj spełnić warunki tej akcji. Jeżeli chodzi o to, to nie wiem, czy dacie radę tutaj ogarnąć to w 2 dni, ale jeśli ktoś faktycznie chce, to jest szansa, że zdobędzie właśnie jakiś voucher, który będzie mógł wykorzystać na tokeny ENA. Do otrzymania nagród wyżej wymienionej promocji mogą się kwalifikować tylko zweryfikowani użytkownicy, także widzicie, tutaj jest potrzebne KYC. Wydaje mi się, że chyba każdy z nas już ma KYC na giełdzie Binance, także to nie powinno być większym problemem. Oczywiście jeszcze są użytkownicy, którzy kwalifikują się z danych regionów, bo często na przykład UK jest wykluczona z pewnych promocji. To też jest informacja dla nas, że póki są tego typu akcje i mamy to dostępne, to warto z tego korzystać, bo nie wiadomo, co regulator wymyśli i jak długo będziemy mogli jeszcze w ten sposób sobie tutaj zarabiać dodatkowe tokeny. Brać udział w tej akcji mogą nowi użytkownicy, którzy nie mieli jeszcze styczności z futuresami. Także jeżeli jesteś nowym użytkownikiem, posiadasz konto, a nie byłeś użytkownikiem na futuresach, masz szansę się do tej promocji zakwalifikować. Nowi użytkownicy kontraktów futures to według definicji użytkownicy, którzy nigdy nie dokonali transakcji futures na Binance przed rozpoczęciem promocji. Ta promocja jest dostępna tylko dla użytkowników Binance, którzy zarejestrowali się przed 8 marca 2024 roku. Także tutaj też jest to w sumie dla aktualnych osób, które już są. Z takich dodatkowych informacji chciałem się jeszcze z Wami podzielić informacją, jeśli chodzi o portfel Web3 od giełdy Binance. Tam dostaliśmy airdrop za aktywności związane właśnie z tym portfelem. Zaraz zajrzymy też, co tam się dzieje i czy można z czegoś skorzystać. Znajdziecie ciekawe informacje na blogu Binance. Oczywiście link do tego znajdziecie w opisie tego filmu. Z takich fajnych informacji, które tutaj znalazłem, no to ten portfel cały czas się rozwija. Integrują nowe sieci, nowe możliwości, tak jak tutaj widzicie, integracja nowych sieci w portfelu Web3, czyli mamy Mantę, mamy Zeta, mamy ZKFR, jest Metis i Scroll, więc tak naprawdę tutaj są to dość młode sieci i warto tam jeszcze podziałać. Zaraz zobaczymy, czy przypadkiem nie ma czegoś ciekawego do wykonania na tym portfelu, żeby na przykład zakwalifikować się na jakieś airdropy. Także tutaj też to warto wziąć pod uwagę i warto to śledzić. Przejdźmy teraz na portfel Binance. Jesteśmy już na portfelu Binance. Tutaj na środku znajdziecie tabliczkę z różnymi informacjami i z możliwością dołączania do różnych właśnie akcji.
No i teraz zobaczymy, co tu mamy. Wyjątkowy airdrop BEVM do rozdania. Klikamy tutaj dołącz do akcji. Tutaj na dole łączymy nasz portfel i oczywiście trzeba wykonać te zadania. Ja tu jeszcze nie rozkminiłem, o co chodzi, ale jak widzicie, trzeba z Native Bridge przerzucić tutaj tokeny na tą właśnie aplikację i dostaniemy BEVM, czyli Bitcoin EVM, więc tutaj można ewentualnie podziałać i wykonać sobie te zadania. Jeśli chodzi o kolejną akcję, no to mamy Marketplace dostępny właśnie na ARC20, czyli też można sobie tutaj przejść, ale jak widzicie, ja mam, że ta usługa nie jest aktywna w moim regionie kraju, także tutaj też trzeba z tym uważać, więc ja tutaj nie zaszaleję. Jeśli chodzi o airdrop GMX, to też już o tym informowałem, że tutaj można wykonać sobie zadania związane właśnie z tym chainem. I tak jak widzicie, ja tutaj dołączyłem do tej kampanii, wykonałem te zadania i pozaliczali mi te zadania, tak jak tutaj widać. Wszystko tutaj po kolei ładnie mi pozaliczali, więc mam na zielono. Zobaczymy, czy w ogóle coś uda mi się tutaj wylosować. Kolejne zadanie jest Airdrop Ultiverse. Więc tu zobaczymy, co tak naprawdę można zrobić. Mamy rozpocznij. Ja to tu chyba robiłem, ale jeszcze tutaj zobaczymy. Rozpocznij teraz, co tutaj jest. To tutaj ogarniałem jakieś boksy. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Trzeba podpisać. Tak jak widzicie, ten portfel jest tutaj połączony z Face ID. No zobaczymy, co ja tutaj wymyślę. Mogę dać play. Czy ja w ogóle tutaj mogę zagrać? No tak. Zagramy, zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie. Wygrałem tutaj 5 sztuk 8 ball points. Także no coś tutaj dostałem, ale też jeszcze nie rozkminiłem. Także widzicie, warto tutaj po prostu to śledzić. Zapisz się teraz. A, to dotyczy tego samego. Tutaj jeszcze nic nie robiłem, jeżeli chodzi o Blasta. Także tutaj łączymy portfel. Zalogowaliśmy się i mamy jakąś gierkę, ale też za bardzo nie wiem, o co chodzi. Mamy tutaj check-in, czyli mogę tutaj zrobić check-iny, tak jak widzicie, każdego dnia jeden check-in. Aczkolwiek spróbujemy, zobaczymy, co tutaj się pojawi. Że kilka sekund. No zobaczymy. Tu można sobie przez 14 dni zrobić check-in, aby właśnie odebrać jakieś boksy, więc można tego ewentualnie tutaj przypilnować. Oczywiście środki Ethereum, co tam macie, co potrzebujecie, możecie przelać prosto z giełdy Binance na ten portfel. Jak widać, mi to chyba tutaj się nie zaliczy, ale będzie warto się tu chyba zainteresować i zdobyć te punkty. Jest to akcja tutaj, jak widać, przy kooperacji z Binance'em i z tym portfelem.
Z takich kolejnych rzeczy, które tutaj mamy, jest jeszcze ekskluzywny airdrop milion tokenów, lista. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Adventure Challenge. No tutaj też za bardzo nic jeszcze nie wiadomo. Łączymy portfel, także łączymy portfel Binance Web 3. Portfel został połączony. Mamy też oczywiście check-in. Tak, zrobiłem check-in. Mam jeden dzień. Teraz mogę oczywiście w drugim dniu też zrobić sobie check-in. Tutaj widzę, że jest jakiś referral, mamy jakieś sezony. No nic mi się tutaj nie wyświetla, jeśli chodzi o to. Tutaj mamy sezon drugi, to chyba dotyczy tego sezonu, więc tutaj jedynie możemy zrobić questy 1 do 6 i mamy jeszcze coś takiego jak Trading Quest. No, warto tutaj się troszkę bardziej zainteresować i zobaczyć, co tak naprawdę tutaj można zdobyć. A, tutaj jak widzicie jest referral. Jeżeli chcecie skorzystać z tego, możecie sobie tutaj wpisać ten kod. Link też Wam zostawię w opisie tego filmu. Jak widać, ja tutaj jeszcze nic nie porobiłem, ale przypadkowo śledząc tutaj portfel Binance natrafiłem sobie na to. No i to są wszystkie akcje, które są tutaj dostępne, jeśli chodzi o ten portfel. Jest jeszcze opcja tutaj odkrywaj. No i tutaj też, tak jak widać, można sobie dołączyć, czyli dołącz teraz, to przeniesie nas po prostu do tej akcji. Czyli tutaj w tej zakładce odkrywaj mamy te akcje. Jest też właśnie ten BTC na L2. Tym, myślę, warto się zainteresować. Jest tutaj też więcej rzeczy. Są oczywiście informacje o Web3, są tutaj popularne dAppsy, ekosystemy, no i kilka innych rzeczy. Tutaj też mamy zakładkę dApps, mamy zakładkę airdrop, no i to chyba interesuje nas najbardziej. Tych airdropów, jak widać, było już tu sporo, bo był Maverick, Wu, Polyhedra, Cyber, Dodo, RDNT, ekosystem Solany, Lifeform, no i tutaj mamy lista DAO, GMX, no BTC na L2 i Ultiverse. Także no tutaj jeszcze myślę warto się tym zainteresować.
Jeśli chodzi o ten materiał, to by było wszystko. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, zachęcam do tego, by zostawić łapkę do góry. Zachęcam do tego, aby napisać komentarz dla zasięgu. Będę mega wdzięczny za to, jak zobaczę jakąś aktywność pod moim filmem, która oczywiście, tak jak już wspomniałem wcześniej, pomaga mi bardzo na rozwoju tego kanału. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału do końca. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!